Śledź w oleju to chyba najprostszy przepis na tą rybę. Przygotowanie zajmie Wam tylko chwilę. Cebulę kroję w pół talarki i sparzam wrzątkiem. Płaty śledziowe odsączam na papierowym ręczniku i każdy kroję na 5 kawałków. Pokrojonego śledzia oprószam pieprzem. Do słoika wkładam trochę cebuli. Układam na niej kilka kawałków śledzia i skrapiam go sokiem z cytryny. Na to znowu układam cebulę, a na nią śledzia i skrapiam sokiem z cytryny. W ten sposób układam kilka warstw. Na końcu wlewam olej, taką ilość, aby całkowicie przykryć nim śledzia. Śledź będzie najsmaczniejszy, jeśli odstawię go na kilka godzin lub całą noc do lodówki. Życzę smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę talerzpokus.tv.